Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Karol Nawrocki e, zrobił dobrze Mentzenowi, dotrzymał danego mu słowa i zablokował dziś próbę e, implementacji unijnej dyrektywy, e, która dawała możliwość błyskawicznego blokowania stron oszustom działającym na rynku e, kryptowalut. Karol Nawrocki uznał te przepisy za prawny bubel i zbyt restrykcyjne w, w stosunku do innych krajów, takich jak Czechy czy Słowacja, co mogłoby zahamować innowacje, wypchnąć polskie firmy za granicę i zagrozić wolności gospodarczej. Właśnie branża kryptowalutowa, którą, której reprezentantem mieni się Mentzen, apelowała o weto, argumentując, że to ochroni lokalny rynek. A rząd oskarżał, ostrzegał, że bez regulacji wzrosną oszustwa. Prawie jedna piąta inwestorów już do, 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 doświadczyło nadużyć. Szanowni Państwo, brak rejestru po prostu tego, co zostało, miało być uporządkowane, po prostu zwiększa takiej...
Nie ma nic de facto. W innych państwach u nas nie ma nic.
Tak, jest to, jeżeli ludzie są bystrzy, to sobie w tym poradzą. Ja bardzo zawsze zalecam wielką ostrożność w używaniu kryptowalut i w tego. Po pierwsze, większość, zdecydowana większość tego, tego narzędzia, to jest, takie, jest taki rysuneczek w internecie, który pokazuje faceta, który wrzuca za drzwi garażu piłkę, dostaje dwie. To wrzuca tam dolara, dostaje dwa dolary.
Mhm.
Wrzuca sto dolarów, dostaje dwieście. To wypakowuje wszystko, co ma z kieszeni, tam zbiera, wrzuca.
I samochód odjeżdża.
To nie, tam nie. I, i, i zamyka się, to już nic już nie ma. I potem jest, tak działają kryptowaluty.
Mhm.
Generalnie wiadomo, że to jest oczywiście przegięcie. Bitcoin ma tam jakąś renomę, natomiast wiecie Państwo, nie do końca wiadomo, kto tym, jak tym próbuje sterować. To przypomina trochę wizytę w przybytku hazardu. Ja na przykład stronie od hazardu.
A tam są realne pieniądze w hazardzie, a tutaj tego nie widzisz, tam, tam są jakieś papierki.
Znaczy, Tomku, to jest, znaczy to problem po prostu polega na tym, że powiem wam tak, do transakcji kryptowaluty są wykorzystywane, no bo to łatwo zgubić ślad, łatwiej uciec z pieniędzmi przed podatkiem, jeżeli dostajesz pieniądze w kryptowalutach. No, nie bez powodu strony, które sprzedają w kryptowalutach, dają zniżki, no bo wolą pieniądze, bo to jest bardzo trudno kontrolowalne.
Natomiast Karol Nawrocki no, chce być tym takim człowiekiem, bo to są, to jest też zaplecze ludzi od Mentzena.
Musiał się podlizać od razu, Janku, za, za to, że nie spotka się z Orbanem, bo od razu i Bosa Mentzen zaatakowali.
Znaczy wiesz, znaczy on to akurat, znaczy on nie mógł tego, on nie mógł tego podpisać, to już wcześniej, to by naprawdę wszystkie ich wspólne plany, gdyby on to podpisał, to wszystkie wspólne plany z Mentzenem poszłyby gdzieś. Natomiast ja muszę Państwu powiedzieć jedną rzecz. I my tą wiedzę mamy. Otóż PiS, ludzie związani z PiS-em, właśnie w kryptowalutach płacili, no nie tylko, ale skorumpowanym dziennikarzom płacili właśnie poprzez kryptowaluty. Im się wydaje, że to jest anonimowe, do pewnego stopnia i tak i nie, dlatego że międzynarodowe agencje wywiadowcze śledzą bardzo duże transfery pieniędzy. Więc jak tam dochodziło na przykład do przelewania kwot po kilkaset tysięcy złotych, to te transfery zostały odnotowane. Tak, wiecie Państwo, tak samo jest w systemie bankowym, gdzie taka bezpieczna wielkość to jest tam do dziesięciu tysięcy dolarów. Jak puszczasz przelewy powyżej, no to ci się od razu włącza z automatu nadzór nad transakcją z e, głównego inspektora. To nie znaczy, że od razu jest podejrzenie, tylko jakby to powiedzieć, zaświeci się.
Chodzisz do innej puli.
Tak, jeżeli ktoś zauważy, że na przykład puszczasz ileś przelewów tego typu, mogą tam puścić losowo, zrobić kontrolę, patrzą na to. Szanowni Państwo, ja jestem daleki od tego, żeby państwo było omnipotentne, czyli takie, żeby wszystko mogło kontrolować. Natomiast naprawdę kwestia kryptowalut. Myśmy wam mówili w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, drugim, że ukradzione pieniądze z Polski ludzie służb PiSu lokowali w kryptowalutach. To są ich duże zasoby i oni się bardzo boją, że jeżeli wejdzie mocniejszy regulator, to zacznie ich tropić. Na dziś żyją dlatego, że szefem K N F-u jest człowiek od Morawieckiego, że Nawrocki blokuje rozpoczęcie śledzenia faktycznego krypto, kryptowalut. To wiecie Państwo, to jest tak jak z kontami polityków. Konta zostały w Polsce namierzone, zagraniczne naszych decydentów, około roku dwa tysiące piątego.
Ja wiążę słynny wypadek, który uważam, że to nie był wypadek, tylko próbą zabójstwa Kazimierza Olejnika, wówczas prokuratora krajowego, który miał właśnie bardzo ciężki wypadek, ledwo przeżył. Właśnie z tym, że wtedy polska prokuratura po raz pierwszy próbowała położyć łapę na kontach bankowych ludzi służb i polityków. Te konta później trafiły do Polski za rządów Zbigniewa Ziobry, część z tych kont. I wiecie Państwo, ja w dwa tysiące piętnastym roku próbowałem wyśledzić, co się z tym stało. Nie można było ustalić. Żadna z ekip, która rządziła w Polsce, nie chciała się tego dotknąć. Te konta były naprawdę zabawne. Tam byli ludzie, którzy byli całe życie parlamentarzystami i mieli po jedenaście milionów franków, tam pamiętam czterdzieści cztery miliony dolarów. To był taki fajny tekst, gdzie jeszcze jak piszecie Jan Piński, tajne konta polityków, to znajdziecie gdzieś jakiś odprysk tego tekstu, bo na innych, z innych stron wywiało, ale gdzieś tam jakaś jedna kopia broni się jak Asterix i Obelix w Galii, tam przy Cezarze. To jest pokazanie, że Karol Nawrocki po pierwsze chce cały czas kooperować z Mentzenem.
Destabilizacji państwa, Janku, destabilizacji państwa.
Też, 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 ale też, to też jest to, znaczy oni, że pokazują, że nie pozwolą, żeby dopóki będzie Karol Nawrocki, dopóty oni nie pozwolą wziąć żadnej kontroli. Tutaj rączki zacierają grupy interesu. Karol Nawrocki bierze sojuszników. Słuchajcie, Agencja Państwowych Zabójców, Tomek Wiejski, książka o sukcesach, ale też o porażkach Mossadu. Tych drugich jest oczywiście dużo mniej, naprawdę warto. Tutaj ja taki zestaw jest książek Policjanci, Gangsterzy, Patomafia, Polska, Sycylia, bardzo fajny. Tajne dzieje świata, Aleksander Piński, naprawdę najciekawsze historie z dwóch tysięcy lat naszych takich ogólnoludzkich, bo to tylko nie jest historia Polski, to są też wydarzenia na świecie. Dlaczego Żydzi są najinteligentniejsi? Uwaga, dlaczego... E, uwaga, kim był tak naprawdę Kuba Rozpruwacz i o co mu chodziło? To też jest w tej książce. Jak wzbogacił się Churchill w czasie drugiej wojny światowej. Naprawdę fantastyczne historie. Antoni Dudek o historii. Już niedługo, szanowni państwo, w nowym studiu porozmawiamy z panem profesorem na temat też trochę książki, ale ogólnie o, o historii. To będzie debiut. To, to, to studio jeszcze nie ruszy, ale, ale to będzie pierwsze nagranie, które, które wejdzie.
Myślę, że zobaczycie je w czwartek. Oficer służb ujawnia Piotr Wroński czas nielegałów bez cenzury. Pamiętajcie, to jest nowa książka. Kto jeszcze nie ma, to polecamy. To nie jest wznowienie. Ja jeszcze przypomnę o naszej książce. Jak PiS sfałszował wybory. To mnie naprawdę bawi cały czas, że po, można powołać biegłych, żeby stwierdzili, czy były wybory fałszowane i po tym, jak punkty wskazane przez biegłych wykazały fałszerstwa w jednej trzeciej punktów, to wychodzisz do ludzi i mówisz, że to oznacza, że drodzy Państwo, nie były wybory fałszowane. Dziękuję, do widzenia i, i, i spadamy. I proszę nas nie zaczepiać i proszę nie zadawać nam pytań. Historia bez cenzury. Ja powiem Państwu, że ja dużo widziałem. Niektórzy uważają, że jesteśmy strasznie cyniczni z Tomkiem, ale mi jednak kopara opada, że, że, że można wyciszać tematy tak po prostu.
Nie tacy biegli, nie fachowcy od, tych, od tej dziedziny, zupełnie inne, inne, że tak powiem, pole działania tych biegłych takie, żeby jak najmniej wykryć i jeszcze taki, i jeszcze wychodzi taki, taki blamaż, taki kwiatek i jeszcze się mówi wtedy nie, to nic się nie stało. Rozumiecie Państwo?
Nie, to przez, i przestajemy kopać.
Czyli wzięli, wzięli lekarza, lekarza dentystę do badania, do badania nie wiem, ortopedycznego, wzięli, wzięli pacjenta tak, tak, takiego, takiego, który naprawdę raczej nie ma problemów z ortopedią i tam wyszło, że jest ciężko chory jeszcze. Tak, właśnie. I wyszło, że jest ciężko chory. Nie taki biegły, nie taki pacjent, nie taki odnośnik. Coś niebywałego. Tak. Bo naprawdę zamiast wziąć doktora Kątka albo innych ludzi, którzy zajmują się tymi oszustwami, bo to są fachowcy, to oni wzięli ludzi, którzy no, tym się nie zajmują. I takim wyszło na dwieście pięćdziesiąt komisji trzydzieści cztery procent, że tam był wał. I nic. Nie ma sprawy, nic się nie stało. Jest niebywałe. Wracamy do Nawrockiego. Słuchajcie, no Nawrocki ma ciężkie dni, bo widzicie, Nawrocki nie może sobie swobodnie, tak jak dawniej, zrobić tego da rady. Już nie ma tego, a tylko jest taki ziemista cera, tak, żeby to się wszystko skończyło. No tak oczywiście w cudzysłowie, że nie funkcjonuje bez kroplówki. To tylko tak, tak żartują sobie, no to tej umysłowej oczywiście, chyba nie innej. I no to jest problem. Bo nagle nie ma tego poweru.
Tego entuzjazmu takiego, tego wrzasku, tego chodzenia, tak bujania się na nogach, bo to gdzieś się kończy.
Ale Tomku, zostaw, bo to palisz nam następny temat.
I... Ale nie, Janku, ja już zaraz, ja już zaraz powiem dalej, tak, tak już zaraz dalej powiem. I na dodatek tłumaczą mu, słuchaj, z Ukrainą musisz inaczej zrobić. On to rozumie. No i robi tak, jak potrzeba z Ukrainą. Nie chce kłótni już przynajmniej na tym kierunku i nie chce wkurzać ludzi, którzy mogą mu zrobić badania. Prosta sprawa. I naraża się swoim potencjalnym koalicjantom czy sojusznikom, bo oni bardzo zdenerwowali się o to, że nie spotkał się z Orbanem. Ale on dzisiaj mówi, wszystko jest dobrze, nie gniewajcie się, zobaczcie. Zobaczcie, co się dzieje. Ja już wedle starej umowy wywalam wam to, na czym wam najbardziej zależało. Pamiętacie, że jak Mentzen zaprosił do siebie Nawrockiego, to ku zdziwieniu części ludzi było pytanie, jak potraktuje Nawrocki kryptowaluty. I od razu powiedział, że nie będzie sprawy, że on, że on będzie bronił kryptowalut. Tak było. No wiecie, ja się później dziwiłem, kiedy Mentzen nawet mówił, że on nawet niekoniecznie aspiruje do stanowiska premiera. On by chciał być ministrem finansów. I jak to wszyscy słuchamy, patrzymy na historię Mentzena, patrzymy na historię Stanowskiego, patrzymy, jak to się dzieje i tutaj patrzymy na mm, Nawrockiego, który teraz dwudziestą ustawę bodajże, tak już teraz wetuje. Nie wiem, czy to było w tej chwili najbardziej istotne. No to jest to wszystko jasne. Wiecie, bo on nawet jej nie, nie wysłał do Trybunału Konstytucyjnego, on ją wywalił w powietrze. Tak, że to, ta legislacja jest, jest zupełnie nie taka i mówi, że w Czechach czy w innych państwach jest parę stron, a u nas jest tego za dużo. No tak, ale to jest potencjalne, potencjalny problem dla systemu finansowego państwa. Ale to jest to, o czym mówił Janek, że mm, PiS ma bardzo dużo za pazurami i sprawdzanie, możliwość sprawdzania przez państwo rynku kryptowalut i naprawdę większość państw już sobie to zagwarantowało, a u nas teraz nie będzie nic. Ja pamiętam taką sytuację przy automatach hazardowych. Zrobiono taką ustawę, która ewidentnie była niezgodna z prawem. I to zostało zakwestionowane przez T S U E. I dzięki temu przez długi czas nie obowiązywało nic. Rozumiecie? Czy jeden pan pod pozorem, pod pretekstem walki z automatami hazardowymi zrobił ustawę, którą wiedział, że ona pójdzie do kosza. I wtedy nie działało nic. Bo ona poszła do kosza i nie działało nic. I teraz jest sytuacja podobna. I ja nie twierdzę, że ktoś specjalnie napisał taką ustawę o kryptowalutach, tylko Nawrocki zrobił ten sam mechanizm. Na razie nie będzie działało nic. Jak myślicie, kto się z tego cieszy? I jak długo to będzie? Hmm. Zobaczymy, jaką ścieżką sejmową przyjdzie teraz jakaś druga ustawa i inicjatywa poselska, z której strony wyjdzie. Jest to niezwykle interesujące. Nawrocki wypełnia obietnicę do Konfederacji po prostu.
Tak, to jest jedna rzecz, ale pamiętajcie też Państwo, że chodzi też o budowanie sobie zaplecza. Prawo i Sprawiedliwość jeszcze raz ukradło gigantyczne pieniądze w Polsce. Niestety nie mamy dziś służby, która w jakikolwiek sposób próbowałaby te pieniądze odzyskać. Pokazaliśmy przykład Abrisu. Cały czas jest milczenie. Wiecie Państwo, to jest taka historia naprawdę, która szokuje. Mamy Najwyższą Izbę Kontroli, która publicznie oskarża, że prokuratura w czasach Ziobry i uwaga, już po roku dwa tysiące dwudziestym trzecim tamowała śledztwo i chroniła przestępców pracujących w Abrisie. Dopiero pod wpływem właśnie tej zmiany władzy w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku postawiono dwóm ludziom zarzuty, przy czym za kwotę strat, którą im przypisano, w mojej ocenie zaniżonej, tam jeden przecinek cztery miliarda, dano chłopakom po bańce kaucji i puszczono po prostu swobodnie. I te, po tym raporcie wskazującym na po prostu korupcję części prokuratorów zajmujących się tym jakieś sprawy nawet ludzi związanych z sędziami, tam niektóre protokoły tych sędziów były wstrząsające, szanowni państwo. I potem wisienka na torcie, że kontrolerom, kontrolerom grozili czynni prokuratorzy, mówiąc o tym, że jak my już wrócimy, to was, za was się weźmie.
I założyli mi sprawę.
Tak. I syn zastępcy szefa służb, <clears throat> faktycznie chyba jednego z szefów, czyli generał Radosław Kujawa, bo umówmy się, że Siemoniak
Rządzący służbami człowiek praktycznie.
tak, i tego jest, jego syn pracuje w Abrisie i Abris jest beneficjentem największej, jednej z największych kradzieży w polskim, po prostu w polskiej przestrzeni publicznej. Tam jest czarno na białym to, co powiedziała Najwyższa Izba Kontroli. Czyli chłopaki weszli do spółki, byli większościowym udziałowcem, wstrzymali obsługę płatności, doprowadzili do sytuacji takiej, w której rozpoczęli postępowanie upadłościowe i następnie ze spółki wyciągnęli aktywa, z których już do dzisiaj mają pięć miliardów złotych, podczas gdy zadłużenie tej spółki to było trzy i pół miliarda złotych. Czyli dziś mamy iluś tam pokrzywdzonych, którym wpycha się jakieś ochłapy typu kilka procent należności.
O których zdanie są atakowani przez prokuraturę.
Też. I to jest, bo wiecie Państwo, to jest te kilka miliardów złotych, to są pieniądze, które poszły do jakichś określonych grup, do polityków, do służb, ale uwaga też, mamy takie informacje, że do służb rosyjskich.
Dokładnie. Tak.
I to jest też taka kwestia, która sprawiała, że było u nas jak, jak było, że nami się opiekują, bo, bo, no bo się nie boimy tego powiedzieć. Zobaczcie, że nie ma praktycznie żadnej reakcji związanej z tym, bo no, no, po prostu tak na zasadzie trochę jest tak jak w tym misiu, nie mamy pańskiego płaszcza i co, tak, i co pan nam zrobi.
I co pan nam zrobi?
I te pieniądze muszą jakoś wracać. I tu Nawrocki po prostu gra w jednej lidze z tymi ludźmi, którzy zajmują się praniem forsy. Kryptowaluty są jednym z najlepszych sposobów przemieszczenia tych pieniędzy. Zawsze jest problem z wzięciem kasy.
Tak.
To jest tak jak, to jest właśnie to tak jak na przykład Tomka wrabiano w branie pieniędzy od tych gangsterów, to ja się tylko zapytałem tak, ale to dlaczego kumple, przyjaciele Tomka wystawiali faktury, a Tomek miał brać cashem? No po co? Bo ja, bo ja rozumiem, a tam pięćdziesiąt stuwa cashem to zawsze, zawsze, zawsze miło, ale na cholerę osiemset tysięcy cashem w sytuacji, w której nie możesz tego cashu pokazać. No to jest, to, to jest, wiecie Państwo, to trochę taka, nie wiem, czy, pamię-, czy może starsi pamiętają ba-, bajkę o tam to Złota Kaczka się nazywała, że miałeś dużo wydawać pieniędzy i nie wolno ci było wydać na, na nikogo innego, tylko na siebie, jakoś tak to była legenda. Tutaj problem polega na tym, że tak, samochodu nie kupisz, nic nie kupisz poza, nic trwałego nie kupisz, bo ci przyjdzie skarbówka i cię po prostu palnie i, i, i cię zapyta, skąd to masz. To tylko trzeba być Obajtkiem, tylko jeden Obajtek, jak mu przychodzili i pytali się, skąd on ma, to jakoś tam potem umarzali sprawę. Wiecie Państwo, właśnie przyglądałem się ostatnio majątkowi Obajtka.
No mama Krawcowa mu dała oszczędności osiemset tysięcy.
To jest, to jest, ale właśnie wiecie, co najbardziej zabawne było, że gdzieś tam nawet ktoś sprawdził, ile mama zarabiała w dwudziestym pierwszym wieku i się okazało, że to były kwoty rzędu tam tysiąc dwieście do tysiąc pięćset netto.
I, ale to musiała być akumulacja kapitału genialną. I to niestety jest.
Niektórzy mieli po dziadkach z wojny.
No tak, to, to, to Tomek przypomina, wszyscy zapomnieli sprawę dotyczącą Pawła Adamowicza na skutek jego tragicznej śmierci. No umówmy się, sprawa tego, że w jaki sposób on się...
To oddzielić te, te, te tematy.
Nie, czy to, to w jaki sposób on się próbował tłumaczyć z tej kasy, którą miał, to, to, to naprawdę to była obraza inteligencji, sugerowanie po prostu, że jedni, że jednym wolno więcej. My to podsumowując powiemy tak. Karol Nawrocki idzie w jednym kierunku z Mentzenem, to było jasne. Oni, on liczy, że będzie patronem koalicji, że Jarosława się po prostu usunie w cień i że uda.
Jarosław się sam usuwa. Sam się usuwa.
O, to jest, wiesz, Tomku, ja pamiętaj, że dla Jarka to będzie gra o wszystko. To, co prawda układ z powrotem rządu koalicji bez Konfederacja, PiS bez niego też mu gwarantuje jakiś spokój, no bo się skończą po prostu on, wiecie Państwo, on się naprawdę denerwuje. Wiewiórki mówią, że Jarosław zastanawia się po prostu, ile się jedzie na przykład z Warszawy do granicy i jak to można po prostu z tym immunitetem, jak szybko, czy, czy można zatrzymywać, czy, czy, jak ma, czy, czy, czy jak on ma immunitet, to nie można. I to jest, to jest taka zabawna historia. Powiecie Państwo, co jest najlepszą karą? Nawet nie samo to, że on idzie, jest zatrzymywany, tego, tylko właśnie to jest to, to są te nerwy, to jest to, co zresztą nam próbowali robić, jak mi na przykład, jak przychodzili, popukali mi o szóstej nad ranem i mówili policja czy coś takiego, po prostu takie to były śmieszne heheszki panów, żeby, żeby podenerwować człowieka. Tak dzisiaj, kiedy każdy z nich po Ziobrze, bo jak można Ziobrę, to, to można każdego. Ja naprawdę chciałbym, ja, ja, ja myślę, że Donald Tusk ma chyba świadomość tego, że jeżeli by po prostu zwolnił, wiecie Państwo, tu nie trzeba sterować prokuraturą, tu trzeba po prostu zabrać ludzi, którzy chronią przestępców. Zarówno Kaczyński, zarówno Morawiecki, już o takich ludziach jak Dworczyk, którym, gdzie dowody na przykład, z tajemni-, że, że chłop po prostu łamał tajemnicę państwową.
Że jemu nikt nie cofa, nie cofa poświadczenia bezpieczeństwa.
To, to jest,
To ci ludzie dwieście trzydzieści jeden mają cały czas.
to jest jakaś po prostu, to jest jakaś paranoja. Facet, wiecie, najgorsze jest to, że chłop
To jest. Facet najtajniejszy yy, Sprawy pokazywał na, na prywatnych mailach, przeczytała je cała Polska i nie tylko. I nic. Do tej pory nic się nie dzieje.
Szanowni Państwo,
Kamiński zorganizował konferencję, szanowni Państwo, konferencję w Sejmie, nakłamał wszystkim, że to są jakieś e, prowokacje białoruskiego wywiadu i, i, i chińskiego wywiadu, jakieś cyrk, jakieś głupoty, a po prostu to były maile Dworczyka i grupa hakerów, która im to wyrwała. No. Coś, co rzeczywiście robili. Coś niebywałego.
Szanowni Państwo, ja przypomnę o naszej książce Jak PiS fałszował wybory. Wielkim fanem tego, tej książki jest Karol Nawrocki. Naprawdę słyszeliśmy, że to jest książka, która zrobiła na nim duże wrażenie. To jest oczywiście sarkazm. Chłop teraz nawet nie jest w stanie niczego przeczytać. Teraz po prostu tak byle myszka, która tam śmiga w kącie, to jest wróg. Tak proszę nie tupać. Kiedy Rosja zaatakuje Polskę, Michał Bukowski, jak PiS wystawił nas Putinowi. Pamiętajcie też o historii ekspert, komunista Piłsudski, ale również świetny tekst o terrorystach Kiszczaka, tak, o ludziach, którzy dokonywali rabunków na Zachodzie, mieli taką korsarską licencję. P R L ich wypuszczał, oni tam sobie robili bandyckie napady, złodziejskie skoki, wracali, dzielili się kasą i tak trochę, trochę nieelegancko, ale słuchajcie, przynajmniej za granicą było i przynajmniej teoretycznie na przeciwnikach. To tak, nasze służby teraz już takie są, zmieniły zasady, to znaczy teraz to już nie wyjeżdżają za granicę kraść, bo tam jest niebezpiecznie, tam ktoś pilnuje, tam jeszcze można zostać złapanym, coś się może niedobrego wydarzyć. Lepiej tutaj jest bezpiecznie, czy, czy to opieprzyć fundusz operacyjny, czy to też napaść na budżet Ministerstwa Zdrowia. Przecież to były takie piękne rzeczy. Szanowni Państwo, historia numer podwójny, morderstwo na Jasnej Górze, historia na weekend, polecam. I tu mamy jeszcze tylko, dawno nie polecałem, Paweł Piński, Niezwykłe historie. To jest książka mojego syna zilustrowana przez jego, przez niego dla dzieci sześć dziewięć lat, może trochę mniej, może trochę więcej. To są jego opowiadania przez niego zilustrowane, które mnie przypominają Roalda Dahla, którego mu czytałem, jak był mały. Polecam. Jest także na Puławskiej jedenaście, to jest księgarnia partnerska, która z nami współpracuje. Tomku.
Panie Jarosławie, pan po siedemnastej trzydzieści, pan jest przerażony, pan jest przerażony tym naprawdę, że teraz to, co zrobił pan minister Buda, który, no, sądzę, że wspomagany przez Morawieckiego, wyszedł i powiedział, jak pan każe, zbiera się od nich haracze. Teraz jest naprawdę wielki problem. Nie wolno, pan już tłumaczy, że nie wolno żadnych wojen wewnętrznych, koniec. No pan tak mówi, no wie pan, to jest problem. No jak pan teraz wyjdzie i pan panem Kowalczykiem czy innym będzie pan mówił, że zapłaćcie na PiS, dajcie na PiS. Wie pan, to jest duży problem. Ma z tym problem Sakiewicz teraz. Ma z tym problem Rydzyk. To było świetne uderzenie Żurka, a tutaj to pan sam sobie rozregulował ten zegarek wojnami wewnętrznymi, bo wszyscy się zastanawiają, kurczę, bo wiecie, to, to było, nie wolno było o tym w PiSie mówić, teraz się mówi, ile ten Kaczyński ma kasy, chce kupować sobie jakieś dworki, no a w tym czasie my musimy mu płacić z naszych pieniędzy, my, my, go, my, go, my go utrzymujemy cały czas i on jeszcze nas tak rozgrywa. To jest typowe było, to kiedyś musiało nastąpić, panie Jarosławie, i teraz już nie wolno wojen wewnętrznych. Ktoś, kto robi wojnę wewnętrzną, jest pana największym wrogiem. Pan jest sam yy, swoim największym wrogiem. <laughs> Bo pan zawsze robił wojny wewnętrzne. Wie pan, yy, doszliśmy do jakiejś yy, aberracji, paranoi. Pan nagle przyszedł do wniosku, że nie wolno robić wojen wewnętrznych. To z czego pan będzie żył teraz? <laughs> Po prostu się zastanawiam. To z czego pan będzie żył? Naprawdę to, to jest, to jest niebywałe. Z przyjemnością patrzę na ten pana koniec, bo w sumie wie pan, to szybko poszło, bo jeszcze od szóstego czerwca byliście w euforii, że zaraz będzie pozamiatane. I teraz jest taki maksymalny spadek. Jaki to był kolos na glinianych nogach? Mówiliśmy, mówiliśmy. Na szczęście się dzieje. Do więzienia, panie Jarosławie, po prostu do więzienia.